I mam nadzieję, że obecność dopisze, bo chcemy tutaj zrobić największą imprezę pirotechniczną w kraju.
To dobrze.
Dziękujemy. Kamil, jesteś wielki, gratulacje.
Kamil, jesteś zajebisty!
Jedyna tego typu impreza w Polsce. Żeby to zrobić, musieliśmy wynająć lotnisko. Oczywiście rakiety są tylko jednymi z atrakcji, które dzisiaj czekają gości, którzy przyjadą na to wydarzenie, ponieważ mamy tam hangar przepięknie wystrojony w iluminacje świetne. Można zobaczyć tam samolot typu MiG, można zobaczyć Antonowa i szybowce podwieszone do sufitu hangaru. Także wydaje mi się, że impreza jest naprawdę zrobiona, zorganizowana z klasą. To dzięki Pilskiemu Aeroklubowi i dzięki Michałowi, który bardzo zaangażował się, żeby zrobić z tego jakieś super wydarzenie i mam nadzieję, że to wszystko się uda. Jak widzicie, warunki pogodowe są okropne. Wczoraj jeszcze tej mgły nie było, dzisiaj jest masakryczna mgła i to wszystko no niestety nie odpuszcza, robi się coraz większe mleko, więc wydaje mi się, że pokaz będzie bardziej akustyczny. Będą się pewnie jakieś efekty przybijać, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie.
I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Za dosłownie 20 minut odpalamy nasz pokaz rakietowy. Zobaczcie, ile tutaj naszło się ludzi. Nie chcę wszystkich liczyć, żeby po prostu nie weszło to w status imprezy masowej. Niestety mgła będzie strasznie ograniczy widoczność. No ale co, dla tylu ludzi to warto odpalić to chociażby we mgle, także stay tuned.
Zajebiście, chłopie!
Zajebiście, podobało się.
Ale hard! Kurwa, wszystko musiałem z łapy jechać.
Chłopie, dobrze to byłeś, tak?
Ty, ale ląty zamogły. Ty, co ty tu robisz?
A widziałeś, ile ludzi jest?
No z 3000, nie?
No, to cała tyle się zleciała. Co na gorąco czujesz, wuja?
No, masakra. Ja pierdzielę, w ogóle masakra.
Coś ty narobił, coś ty narobił.
Na gorąco? No cóż.
Udało się! Gratulacje!
Połączyliśmy wszystko tą metodą standardową z lontami. A te lonty niestety były w takiej ekstremalnej po prostu wilgotności tutaj przez cały dzień. Mimo tego, że je nakryliśmy, no to widzieliście, musiałem z flarą latać, ale no poczułem się kurde rewelacyjnie, powiem wam szczerze.
Jak w Walencji, stary!
No jak w Walencji, nie?
Ogromne gratulacje, Kamil. Ściągnąć taką ilość wiary to jest potężny sukces. I więcej takich eventów w Polsce. Róbmy to.
Jesteśmy już po pokazie rakietowym. Przyjechał do nas kolega, powiedz mi, skąd jesteś?
Z Koszalina.
Opłacało się tutaj fatygować taki kawał drogi?
Opłacało się, chociaż pogoda nam nie dopisała, ale szacunek dla organizatora, że jednak wyszedł z inicjatywą i mimo złej pogody dali radę. Ciężko mi było to objąć, ale naprawdę frekwencja dopisała. Przed hangarem stało mnóstwo ludzi, nie wiem, 500, 600, 700, mówię ciężko tak po łbach, bo jest ciemno, jest mgła, także nie ciężko.
Ja bym celował nawet z tymi, co byli na płycie boiska, około 1000, ale no ciężko policzyć, nie?
No tego na płycie boiska ludzi nie widziałem. Ja mówię, samych tu co stało przed hangarem mogło być nawet 600 osób.
600 osób. No to super. Dzięki bardzo, że przyjechałeś i
Ja też dziękuję.
Za super imprezę, za w ogóle taki meeting. Nikt takiego czegoś nie organizuje w Polsce, więc warto przyjeżdżać, warto zobaczyć. Pozdrawiam wszystkich.
Może zaczniemy tego organizować więcej, ale potrzebujemy więcej takich gości jak ty.
Było dobrze?
Zajebiście!
Na gorąco, jak wrażenia? Podobało się? Daliśmy radę?
Daliśmy radę, podobało się.
Całe wydarzenie zorganizował Kamil z firmy srpyro. Co chce mi mu pani przekazać? Jakieś może gratulacje, żeby był zmotywowany do kolejnych tego typu eventów.
No, gratuluję mu bardzo, wszystko wyszło super, no i oby tak dalej, nie?
Powiedz mi, skąd przyjechałeś?
Runowo, bardzo serdecznie pozdrawiam i jest to za Trzcianką.
Za Trzcianki. Na twoje oko ile tutaj było osób?
O, na moje oko tak. Dobry, może nawet i 1000 mógł być. Gdzieś tam pochowany, ale mógł być 1000.
1000. A w ogóle jak ci się podobało całe wydarzenie?
Wydarzenie bardzo fajne. Gdzieś tam sobie pobocznie strzelaliśmy, ale to tak.
A, to wy strzelaliście, dobra, słyszałem to.
To tak pozaplanowo. Troszeczkę mgła przeszkodziła, ale bardzo fajny występ, muszę przyznać. Bardzo mocne rakiety i fajnie wypaliło.
Szkoda tylko, że ta mgła, nie?
Tylko mgła przeszkodziła, ale poza tym bardzo dobrze.
Od przyszłego roku zaczynam dawać na tacę, bo za rok chcemy to powtórzyć. Siemka, powiedz mi, fajna bluza, gdzie taką można kupić?
No, można kupić na sklepie srpyro.
Okej, powiedz mi na twoje oko, ile tutaj było osób?
No, było na pewno bardzo dużo. Można liczyć pewnie 500 do 1000 osób mogło się znaleźć.
Czyli imprezy tego typu jak najbardziej mają sens, żeby to organizować.
No, zdecydowanie.
A ty jak się bawiłeś?
Było bardzo fajnie.
Mgła trochę, nie? Przeszkodziła, ale co tam?
Mgła trochę przeszkodziła, ale było i tak efekt fajny.
No, walić mgłę, piro się przebijało, także... No cóż, na pogodę nic nie poradzimy. Dzięki bardzo, że wpadłeś i muszę ci wysłać kubeczek do tej bluzy, żebyś miał. Chyba że masz już. Masz już kubeczek?
Mam kubek.
A, no to dzięki bardzo.
Jak wrażenia?
Super, bardzo fajne.
Coś pięknego, dziękuję bardzo.
Czekamy na pokaz bez mgły.
To może za rok.
Może za rok.
Będziecie na 100%.
Tak jest.
Dziękujemy za obecność.
Dzięki.
Do zobaczenia. Jak wrażenia? Na gorąco.
No, bardzo nam się podobało, gdyby nie to, że ta mgła trochę przeszkodziła.
Fajerwerki.
Były super? Jak w Sylwestra, czy lepiej?
Lepiej.
Nawet lepiej.
Super, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzień dobry, skąd pan do nas przyjechał?
Z Górnego.
Gdzie to jest?
300 metrów.
Jak w ogóle wrażenia po tym pokazie?
Jestem pod wrażeniem.
I to tyle? Rozwiń myśl.
Mgła nie przeszkodziła w realizacji zadania.
A na twoje oko ile tutaj osób było?
No myślę, że ponad 1000.
Jest tutaj ze mną Przemek z kanału UFO Piro. Kurde, chyba najdalej miałeś, żeby tutaj dojechać.
No 432 km przejechałem, żeby zobaczyć tutaj rakietowy festiwal. Także kawałek był, nie? Ale ja sobie lubię tak czasami gdzieś tam śmignąć, także spoko. No wydaje mi się, że pogoda troszeczkę nam pokrzyżowała plany. Znaczy ja miałem bardzo fajne miejsce, więc no widziałem wszystko idealnie, no ale mogło być lepiej, no ale cóż, życie, nie?
Pogoda nie wybiera. Na imprezie pojawił się Bartek z Arka Fajerwerki, Arkadiusz Fajerwerkiewicz, Arka Fajerwerki TV.
Miałem poprawić właśnie.
Dobra, powiedz generalnie w kilku zdaniach, jak oceniasz tę imprezę.
Zajebiście, mamy piękne szoty, powiem, robiłem szybkie wywiady na gorąco z wieloma ludźmi, nawet z policjantką i wieloma innymi, którzy się tutaj zebrali. Zresztą ilość widzów, jaka się zebrała, była szokująca, także ogromne gratulacje. Też robiłem różne eventy i wiem, jak ciężko jest zebrać ludzi, a taką ilość, która no, przekroczyła, nie wiem, myślę, że to było ponad 2000 widzów, to jest totalny kosmos. I myślę, że wszyscy powinniśmy traktować ten event Kamila jako przetarcie szlaków. To jest w sumie pierwszy taki event zajawkowy, nazwałbym go, bo były oczywiście, są w Polsce festiwale, znaczy były, już w sumie ich nie ma, festiwale fajerwerkowe, czyli imprezy stricte komercyjne, a taki typowo zajawkowy, zwariowany projekt, gdzie odpalamy sobie rakiety, czegoś takiego jeszcze nie było.
Tak.
Przetarłeś wuja szlaki, a my wszyscy jako branża, którą też przecież reprezentuję, musimy brać przykład i robić tego więcej w skali kraju, także kochana branżunio, słuchajcie nas, ciśnijmy i róbmy takie fajne rzeczy, które popularyzują fajerwerki w bezpieczny sposób. Przenośmy trochę tradycję, która, nie wiem, ma miejsce na przykład w Walencji, bo tam takie zwariowane projekty są na porządku dziennym.
Chociaż dzisiaj była trochę Walencja, nie?
No trochę była Walencja, ale w bezpieczny, przemyślany sposób. W sensie Walencję to miałeś ty, a nie widzowie, które tutaj byli jakieś, kurcze, 500 metrów od rakiet, rakiet konsumenckich, przypominam, których bezpieczna odległość na etykiecie to nie wiem, jest 20-30 metrów, nawet chyba nie. Także gratulacje wuja, mój zdolny. <laughs>
Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które wsparły mój projekt i dlatego mogliśmy użyć tych rakiet trochę więcej. W Katiuszy poszło 138 rakiet, więc dziękuję z całego serca Arkadiuszowi Fajerwerkiewiczowi z firmy Arka Fajerwerki, Piromasterowi, Dawidowi, Śmiechołowi i Piroprezesowi. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Rakiety zostały podpisane i przekazane do tego projektu. I pomyśleć, że gdyby nie było wtedy mgły, ten projekt wyglądałby zupełnie inaczej.